Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Jumping Pet Simulator i dzisiaj robię ten film, ponieważ chcę wam powiedzieć, że będzie mega evencik właśnie za te pięć godzin. Naprawdę mega evencik, bo oczywiście evencik wielkanocny. No i będziemy mieli taką jakąś tutaj, znaczy dostaliśmy generalnie informację na Discordzie, wiecie, Yoshi napisał, że będzie jakiś zły evil Easter Bunny, który rozkradł jajca, widzowie, rozkradł jajca, rozumiecie? I trzeba będzie te jajka poszukać. Dodatkowo mamy mm, taki znaczek, jakby miało być dwa razy coin, więc generalnie jak chcecie zacząć grę w Jumping Pet Simulator, to nie ma lepszego momentu jak ten teraz. Macie link w opisie, oczywiście w komentarzu i słuchajcie, jak teraz zaczniecie, to będziecie mieli zaskakanie po chmurkach razy dwa coin. No kto by tego nie wziął? Jakby, jak ja bym był wami i jeszcze nie grał w tą gierkę, to ja bym po prostu skoczył, no i zbierał, no bo jak, jak tak nie zbierać, widzowie? Jak tak nie zbierać? Ja, ja tego nie rozumiem. No na pewno musicie po prostu wskoczyć w tą gierkę, a tymczasem mam dla was mega fajny opening, bo będzie coś naprawdę grubego. I słuchajcie, mamy też nowy kodzik, który znalazłem, znaczy znalazłem, wy mi powiedzieliście, jest to Num. Jak wpiszecie sobie Num, to macie Numerous, czyli tego youtubera zagranicznego, wiecie jakiego, na pewno wiecie jakiego. Ja już użyłem, oczywiście jest też Mandy, którego sobie weźmiemy. Jak macie jeszcze inne, które znacie, możecie mi napisać. Mam takich tutaj, em, takie peciszki. Ja wiem, że mi dużo brakuje, ale muszę te kody w końcu zobaczyć, jak one brzmią tak na pewno dokładnie. Chyba że wy mi napiszecie w komentarzu, bo macie swoich youtuberów poodbieranych, to wtedy też sobie odbiorę jako taką pamiątkę, co nie? No nie mogę znać wszystkich, w sensie wszystkich kodów też nie znam dokładnie. No i dobra, lecimy otwierać, ponieważ widzowie mam pięćset trzydzieści bilionów, widzicie ile nazbierałem? To jest naprawdę tak gruba liczba, no że po prostu trzeba zrobić jakiś giga opening, więc ja lecę po te tiki, tiki katy, <laughs> czy jak to tam nazwać, no po prostu po te dzikie plebie peciszków, które już mam tutaj nawet w silver i golden. Zobaczcie, w silverze taki silver taku Catty Cat ma dwa i pół miliona, nie? To, to wyobraźcie sobie, co będzie, jak zdobędziemy na przykład te najlepsze i będziemy mieli to w silver. Oczywiście bez luck boosta nie byłoby sensu tego otwierać, więc od razu dajemy luck boosta, mamy na dwadzieścia minut i słuchajcie, ciśniemy. Oczywiście na autohatchu, ponieważ tutaj do... A, autohatch mam zrobiony pod jeden. Czekajcie, to w sumie w tym momencie dajmy tak. I teraz jak dam autohatcha, to będą trzy. Dobra, i w tym momencie wydaję swoje pięćset trzydzieści bilionów, jest! Dobra! Mamy to, mamy to. Mamy pierwszą maskę, która jest legendary, piętnaście razy coin. W ogóle weźmy sobie wszystko na laka, co mamy. Czy ja mam tutaj jakiekolwiek pety pod laka? Mamy w końcu legendarkę, która jest tą legendarką za jeden procent, zobaczcie tutaj. Więc teraz koniecznie musimy trafić tego ze znaczkami zapytania, koniecznie. Tylko tak, gdzieś tutaj miałem na laka, ewentualnie już nie mam, bo poprzerabiałem na te silver, co nie? Chyba już nie mam, bo poprzerabiałem je na silver. No to w takim razie niestety, widzowie, ale nie będziemy mieli dodatkowego laka, ewentualnie jak nam wypadnie zaraz, więc ciśniemy dalej i uwaga, trzymajcie kciuki, zobaczymy, zostawcie łapę w górę koniecznie, bo jak zostawicie, widzowie, to na pewno padnie coś grubego, a jeżeli wprowadzą już trady do tej gry, no to na pewno wam dam takie peciszki, żebyście mieli mega, mega łatwy start w tej grze, więc tutaj wiecie, będzie rozdawane, czekamy dalej na te trady, ale na pewno będą, nie musicie się bać, na pewno trady będą, więc będziemy mogli, my jako youtuberzy będziemy mogli wam rozdawać, to na pewno. Ja, ja w tej grze będę robił giga dużo losowań, bo tutaj nie ma, wiecie, tutaj nie ma huge'y, przynajmniej póki co, Bardziej są po prostu takie pety, które są najlepsze i ja zawsze mam te najlepsze, mimo że nie gram za dużo, bo nie mam też jakoś mega dużo czasu, bo wiecie, wszystkie gry trzeba ogarniać, ale tak, no i tak mam te najlepsze pety, więc na pewno będę wam zawsze rozdawał, także pamiętajcie, że warto tutaj z Merezikiem grać w Jumping Pet Simulator, dołączyć na grupkę Jobao i widzowie, dobra, zobaczymy, co mi wypadnie, za chwilkę wam po prostu pokażę, jaki mamy tutaj ogromny zestaw. Dobra widzowie, dosłownie chwilka otwierania i udało mi się zdobyć tego sekretnego peciszka. Zobaczcie, tak on wygląda, ma takie oczko jakby, wiecie, jak to się mówi, spineski, nie spineski, to się jakoś nazywało, po prostu takiego, wiecie, no tak jakby po prostu to ktoś przywiązał, no i tyle, więc naprawdę jest taki, no, no śmieszny, śmieszniutki jest kotek, ale słuchajcie, on ma jeszcze pięć procent laka, ten ma pięć procent, kolejny dziesięć, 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 pięć i piętnaście, piętnaście, a nie, tu dziesięć. Także zebrałem sobie team z największym lakiem, bo pamiętajcie, żeby, no jak otwieracie, to warto ten lak sobie tutaj porobić i słuchajcie, jak teraz kliknę trzy, to powinienem mieć mega farta, ale za bardzo tego nie widać, bo za bardzo tutaj nie przyfarciło. No ale pamiętajcie, żeby sobie robić takie teamy, że jak otwieracie coś, to macie wszystko założone pod laka. Tak samo jak sobie skaczecie i chcecie expa wbić, no to pod expa. piętnaście procent to jest naprawdę dużo. Także słuchajcie, pamiętajcie, żeby mieć takie swoje zestawy, a ja w tym momencie idę przerabiać, słuchajcie, na golden i silver, bo mamy tak dużo peciszków, że już więcej nawet nie będę mógł otworzyć. No i pamiętajcie też, że jak otwieracie, to dostajecie level, co nie? To generalnie cały czas wam leci. No i tak, na silver przerabiamy i właśnie tutaj mógłbym zaryzykować, bo one są mega, mega dobre. Uwaga widzowie, lecimy. No nie wierzę! Tak bardzo nie, jak mnie to teraz zabolało, widzowie. Nie no, osiemdziesiąt procent nas oszukało, widzieliście to? osiemdziesiąt procent było i nie dało rady. Naprawdę słabo, totalnie słabo. Na osiemdziesiąt robię, to przeważnie się udaje, ale wiecie, jest ten moment, w którym dostajecie po dupci i nie wychodzi, naprawdę. Dobra, spróbujmy po trzy. Nawet po trzy weszło, a jak miałem te najlepsze moje, to mi spaliło, serio. Czy ja mam jeszcze jakiegoś? Mam jednego, widzowie. Ja nie mogę, dospaliło. Mogłem w sumie go dać, to miałbym w silverze wszystko, no ale trudno. Więc w tym momencie, widzowie, ja sobie to przerabiam. Oczywiście za przerabianie, jak widzicie, w prawym rogu też dostaje się level, co nie? Mam jakieś małe lagi, nie wiem czemu. pięćdziesiąt sześć procent. Dobra, widzowie, poprzerabiałem moje peciszki na golden i na silver, znaczy generalnie to na golden, bo właśnie to jest najlepsze ulepszenie w grze. No i słuchajcie, jeszcze na koniec otwieram kilka tych jajców, bo miałem sześćdziesiąt trzy biliony, coś takiego. No więc na koniec jest jeszcze ten za jeden procent wyleciał, także naprawdę ładnie. I już wam pokazuję, co mam w E Q. Prawdopodobnie mam prawie sto milionów już mocy, chociaż kto wie, to brzmi troszkę jak reklama <laughs> tych wszystkich gierek mobilnych, wiem widzowie, wiem. Dobra, jeszcze jeden nam tutaj poleci, uwaga, teraz za siedem milionów. Nie, to nie ten, dobra. Mówię oczywiście o tym sekretnym, którego mamy tutaj, on ma laka i pamiętajcie, że jak przerabiacie na golden albo na silver, nieważne jakie przerabiacie bonusy, jak weźmiecie nawet same bonusy z coinem, to i tak może wam wypaść inny bonus. Aktualnie nie ma tego jakby, że wiecie, macie pewność, że będzie ten bonus, także z tego co wiem, tego jeszcze nie ma, a być może zrobią tak, że będzie to pewne. Na przykład jak przerobimy sobie wszystko z lakiem, no to wtedy jak wszystko z lakiem damy na golden albo na silver, to być może będzie tak, że będzie ten mm, właśnie lak, co nie?
Także to by było fajne, no ale zobaczymy, co zrobią. Słuchajcie, tak wygląda moje kół, jest naprawdę grube. Troszkę mi się nie udało, troszkę pospalało, ale mam bonusy wszędzie, więc mega opłaca się te jajka otwierać, mówiąc krótko. Mamy tutaj naprawdę sporo milionów siły, nie? Znaczy, no może nie sto milionów, to na pewno nie, tak na oko ciężko powiedzieć, ale troszkę już tego jest. Na pewno będę zbierał dalej, na pewno pójdę na ten event wielkanocny, na co widzowie też was zapraszam. Będzie naprawdę grubo. Wpadajcie, gierka w opisie i w komentarzu. Cześć!